Witam Was w moim pierwszym odcinku informacyjnym. Yy, informacyjnym, właśnie. Yy, chciałem powiedzieć, że... Jakby to powiedzieć... Yy, przez przypadek usunąłem yy, odcinek drugi Runes of Magic, więc yy, nie będzie drugiego, będzie od razu trzeci. To po pierwsze, co chciałem powiedzieć. Yy, chciałem jeszcze powiedzieć, że nic sobie nie przygotowałem. Chciałem so, chciałem, <laughs> chciałem jeszcze powiedzieć, że będę chyba robić Minecrafta co weekendy. Bo jakoś tak, no wiecie. Minecrafta i tak nie mam za dużo nagrane, więc za dużo Minecrafta nie może być. No. No to Minecraft będzie w weekendy, ale nie wiem, nie wiem, czy w ten weekend będzie, bo akurat y, chyba nie będę mieć czasu w ten weekend. To będzie po prostu jutro będzie wrzucone. Tak. Właśnie jutro. No. I Runes of Magic będzie od trzeciego, bo przez przypadek skasowałem i nie mogłem odnaleźć tego pliku. No to... No to troszkę. Ale trzeba się pogodzić. Jeszcze, jeszcze coś chciałem powiedzieć. Yy, chyba też zrobię zmiany w ogóle. Z, yy, wszystko zmienię, co tam może być. Yy, zmienię harmonogram wrzucanych filmów. Yy, no. Czemu to robię? Czemu? Ano dlatego, że mały harmonogram musi być, więc teraz wam go powiem. W weekendy yy, będzie Minecraft, nie wiem czy jeden, czy dwa. Yy, to zależy już ode mnie. Yy, kolejna rzecz. Yy, Runes of Magic będzie na pewno w piątki, ale próbuję zrobić jakiegoś let's playa, co będzie normalnie w, tak solidnie będzie stać yy, ten. I będzie tak. I będzie tak normalnie yy, nagrywany, że poniedziałek, tam w środę. No, no, no to czyli to jest mój harmonogram. Czekajcie do jutra na kolejny odcinek Minecraft. Ja się z wami żegnam. To, <laughs> to jest koniec yy, pierwszego odcinka informacyjnego. To więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Jak wam się nie podoba, to ja nic na to nie poradzę.